Ważne, zostań do samego końca. Ważą się miliardy euro dla Polski w ramach kolejnego programu dotyczącego bezpieczeństwa. To Military Mobility, czyli mobilność wojskowa. Co to jest? Z jednej strony będzie wprowadzone wojskowe Schengen. Tak jak przejeżdżamy samochodami osobowymi pomiędzy krajami Unii Europejskiej, nie musimy pokazywać paszportów. Tak samo jak trzeba będzie i będzie zagrożenie wojska, zarówno jak i ciężki sprzęt będziemy przerzucali z kraju do kraju. I to jedna rzecz. I druga, przez ostatnie pół roku pracowaliśmy nad właśnie takim dokumentem dotyczącym Military Mobility, żeby w nowej perspektywie wydać ponad siedemnaście miliardów euro na nowe drogi, mosty, drogi dojazdowe do portów, do lotnisk. Wszystko po to, żeby właśnie infrastruktura była mocniejsza, silniejsza, żeby wytrzymała nie tylko tiry, ale również czołgi. I co więcej, będzie też na infrastrukturę kolejową, a wiemy w Polsce, co się działo w ostatnich dniach. I właśnie po to jesteśmy w Unii Europejskiej, po to jesteśmy posłami, żeby walczyć o Polskę. Z dobrych wiadomości, w tym dokumencie, który dzisiaj będzie za moimi plecami tutaj w Parlamencie Europejskim głosowany na Komisji Bezpieczeństwa i Transportu, jest zapis, że to Polska jest tym krajem, który może być właśnie strategicznym, jeśli chodzi o wydatki na Military Mobility. Trzymajcie kciuki.